Witajcie w kolejnym filmie. Nie mogłem odmówić sobie przyjemności, by pokazać Wam pewien klasyk. Jest to fixoflex, czyli dysk polerski mocowany do wiertarki bądź wkrętarki. Jego główną zaletą jest to, że posiada pokrętło blokujące pochył. Mianowicie przy zakręconym elemencie jest to zwykły, klasyczny dysk szlifierski. Natomiast kiedy odkręcimy ten element, okazuje się, że dysk jest na przegubie. Pozwala to, aby on zawsze był równo z powierzchnią. Dzięki temu szlifowanie jest dużo prostsze i nie pojawiają się wżery na materiale. Dodatkowo produkt ten wykonany jest ze stali. Powoduje to, że całe ciepło, które jest przejmowane przez papier, szybciej jest oddawane przez korpus urządzenia. Maksymalne obroty trzy tysiące, co w zupełności wystarcza, aby obsłużyła to każda wiertarka. A teraz zobaczcie, jak się tym pracuje. Jak widzieliście, jest to fajne rozwiązanie, kiedy potrzebujemy wyszlifować dużą płaszczyznę i zagwarantować równą powierzchnię. Myślę, że takie rozwiązanie sprawdzi się w każdym warsztacie i na pewno znajdzie wielu zwolenników w pracy z drewnem. Dziękuję Wam za uwagę i zapraszam Was do kolejnego filmu.